Chcemy pokazać mały problem. Nie wiem, czy to zobaczy kamera. Tam jest sworzeń. Nie wiem, czy widać dobrze. Na dole. To jest śrubokręta. To jest śrubokręta. Zobaczcie, w tym miejscu, tu gdzie końcówka śrubokręta. O, słychać? O. Jest co? Sworzeń. I on ledwo co nie dotyka do koła zamachowego. Mało tego, daj tu. Patrzcie na pasek. Pasek jest przy samej krawędzi. Zobaczcie, jak wyślizgane tu jest wszystko. Od paska. O tu. Więc co trzeba zrobić? Z tego co mi wiadomo, to były takie specjalne podkładki. Tutaj dawane w tym miejscu. Po całości. Zresztą w trzydziestkach było to samo. One miały grubość około trzech milimetrów. Po ściśnięciu miały dwa. I uwierzcie mi, te dwa milimetry, gdy odejdzie to, czy dwa i pół, to wszystko będzie grać. I pasek, i sworzeń. Więc co majster musi zrobić? Dorobić taką właśnie, zdjąć cały przód jeszcze raz i dorobić właśnie taką podkładkę po całości tutaj. I będzie wszystko cacy. Dobra, na razie. Jedną drugą stronę pokażę. Tak wyglądają właśnie te podkładki. Po cztery sztuki na stronę. Każda ma milimetr grubości. No i teraz zakładamy z powrotem. Nie wyłączaj. Nie, połóż, postaw. O tu gdzieś, jak się nagrywa. Mhm. Tak, żeby było widać było. Chodź. Chodź, Olo. Chodź, majster. Kamerzysta.
Nie.
Będziesz nagrywał, jak ja z Kacperkiem będę zakładał ten. Yy, no, chodź. Chodź tu, szybko. My będziemy teraz przód zakładać, a ty kamerę nas.
Jezu.
Masz? Mhm. O chłopie, elegancko, już widzę, że będzie. Stój, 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 stój.
No, no.
Trzymaj tylko. Jeszcze nie dałem stworzonej podkładki chyba u ciebie. Dobra, puść. I dźwigaj. Już mam. dwadzieścia cztery. Mhm. Prawie nie, nie stoi ci równo. No jak. Gdzie zostały zamienione. No to tutaj. No jak? Tam chodź tutaj. Kurde, co jest? Lekko się zakręca? No to wszystkie wolniej się kręcają. Dobra, to sobie.
No. Bo powyrywamy gwinty z bloku. <laughs> Dobra. Chodź, coś pokażemy. I teraz zobaczmy, jak to teraz wygląda. Jest luz? Jest. Tam kurde, nie widać, kurde, lampka. Daj Kacperek lampkę. Poświeć. A, widać, jest. Jest szpara między sworzniem a kołem. Elegancko. Tu jest jeszcze mało od paska z tego co widzę, ale tragedii nie ma. Praktycznie przechodzi, kurde, na półtorej milimetra. Tyle, że nie zaczepia. No to trzeba będzie coś tu i tak wymyśleć, trzeba będzie pasek zdjąć. Albo jeszcze raz popuścimy i trzeba zrobić po prostu sznita. Bo będzie nam cięło pasek. No, nie zaczepiać, niby nie zaczepia, ale to jest za mało, to jest milimetr półtorej jest luzu. Ja bym wolał, żeby było go troszkę więcej. No tu zobaczcie, nakrętki już są na maksa. Raczej więcej nie powinno się nic podkładać.
Więc tu jeszcze jest mały problem. Dobra. Jeszcze raz zdejmujemy i robimy miejsce na pasek. No i zobaczcie. Poskręcane mamy już nowe śrubki. To jest dorobione. Z drugiej strony to samo mamy. Elegancko. No i zaczęliśmy piastę, pokaż. Składać koła na piastę. Piastę do, na oś. No niestety okazało się, że mamy tylko nowe uszczelniacze. Chodź tutaj, pokaż te łożyska. No łożyska nie istnieją. Ani tylnie, ani przednie. Przednie to nie wiem, czy ktoś takie coś jeszcze widział, chodziło. Super jajo w podkładce. Prawda? Nie wiem, czy widać tę kamerę. I teraz super nakrętka, która pracowała. To wszystko luźne było, nakrętki nie mogliśmy nawet odkręcić, bo gwint jest zrypany. Ścięty gwint jest. Więc dzisiaj nie uda nam się poskłada, postawić go na koła. Bo jutro trzeba pojechać do sklepu i kupić nowe części. I dopiero postawimy na koła. I będziemy montować to. Poprzeczki. Zaraz pokażemy. Oto. To zostało też wyremontowane. Tu zostały gwinty, e, dziury powiększone na większe śruby tutaj. Może by tutaj było, wszystko pasowało. I pokażę Wam patent. Jak inżynierowie w Pol- nasi, nasi wymyślili o to. Widzicie ten, ten uskok w środku? On nie jest bez powodu. On jest po to, że jak śruba tu wchodzi, to ta śruba? Tak. Zobaczcie, ona ma chodzić tak na boki. Dlaczego? Że jak ramię pracuje góra-dół, nie? To tu ma mieć luz. Bo jak tu luzu nie będzie, to wyłamuje ramię. Oto ramię wyłam-, wyłamie. Tu ma być sztywno, zobaczcie. Tu będzie sztywno wszystko, nie? Ale tu jest zupełnie inaczej. Tu musi być luz w każdą stronę. Góra, dół, przód, tył, tak samo.
Bo to pracuje góra, dół. Tam jest na jabłku z tyłu, zobaczcie. Tutaj. I to jabłko też nie ma nie wiadomo ile tam pracy. Oto. Zobaczcie. Widzicie? Tyle ma pracy. O. Jakieś dwa centymetry pracy tylko. I tak samo zobaczcie. Ma pracę tutaj. Tak i tak. I to samo jest tu z przodu. Tylko że to zostało inaczej rozwiązane. Ja próbowałem wcześniej go złożyć, nie wiedząc tego. No i niestety to nie chciało w ogóle pracować, powiem wam od razu. Przód w ogóle nie, nie chodził góra-dół. Bez tego luzu. Bo te ramiona po prostu go trzymały <laughs> praktycznie na sztywno. Ja się zastanawiam, dlaczego to, to tak było. No, no niestety tak było. To zostało to wymyślone. Ja z początku myślałem, że jak przewiercę na wylot i będzie git. No nie będzie git. Ma być tak. Z tym uskokiem. W środku jest ten uskoku mamy około centymetra, może półtorej. Jest niedowiercone tak jakby. I tyle. I to trzyma wszystko. Jak to zamkniemy, to nie będzie widać, że tu jest jakiś luz. A on tu musi być. Bez tego ramię nie pracuje o to. Bo <laughs> gdyby ta śruba była w, na jakimś, nie wiem, za, tak jak z tyłu jest, na, na kulowym, to owszem, można było to zrobić na sztywno, no ale niestety zostało to tak wymyślone. Na sztywno, przecież jak idzie coś, coś na dół, tam się przekręca, tak, niby na, na tym kulowym, ale tam jest też ograniczony, ograniczony ruch. Więc przy maksymalnym wychyle, a tu nie ma ogranicznika, popatrzcie. Tu tylko jest górny ogranicznik, zobaczcie, to miejsce. Tutaj Kasperek pokaż. O tu. Tu jest tylko, zobaczcie, to. To jest górny ogranicznik, widzicie? A na dole nie ma go w ogóle. I to wyznacza nam pracę stąd dotąd, nie? Jak jest na przykład w płaszczyźnie, to mamy około trzech centymetrów, trzy i pół centymetra pracy na wahadle, na osi. Więc jak tu zrobimy na sztywno, to to ma ruchu, wiecie ile? Może centymetr.
I nie złożycie, i, i to on będzie jeździł. Nawet jak tu luzów nie, jak tu się luzów nie zrobi, patrz tutaj. Tu jak luzów nie zrobicie, on będzie jeździł. Ale jeśli chodzi o wychyły, on po prostu będzie się tak jakby łamał, bo będzie go blokować tutaj. Będzie miał potężną blokadę tutaj. Z jednej i z drugiej strony, na dwóch śrubach. To są czternastki śruby. Oryginalnie były dwunastki. No ale były już tak dziury rozpierdzielone, że tu nie dało się nic zrobić z tym. Więc wpadłem na pomysł rozwiercić to. Także jak będziemy to składać jutro może, może uda nam się kupić te części, co nam brakują. Poskładamy koła, pozakręcamy. I wtedy będę próbował założyć te ramiona. Oto, oto, oto. Z jednej i z drugiej strony. Do zobaczenia. Na razie.